Cześć, siemanko, z tej strony YoungBaran, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, więc witam was w nowej serii, w której pomyślałem, że zrobię własne miasto, coś w stylu Wojanowic, więc pomyślałem, że nazwę swoje miasto Baranowo. No więc to kliknięcie tworzy nam nową serię i mam nadzieję, że ta seria nam na długo starczy. Więc trzy, dwa, jeden. Dobra, jak widzicie, już nas zrespawniło, więc przydałoby się najpierw zebrać szybko drewno, dzięki czemu zrobimy podstawowy kilof i szybko zejdziemy do kopalni. Potem poszukamy miejsca na bazę, znaczy na taką chwilową bazę, gdzie będę mógł się zamieszkać. Potem spróbujemy pójść do endu. Mm. Mm. Dobra, to tak. Schodzimy na dół.
Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw?
O, o kurde, widzowie, spójrzcie, co znalazłem.
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Oh, oh, oh my god! Oh my god!
No, normalnie mamy portal do endu, znaczy do netheru.
Oh my god! Oh my god! Oh my god! That was disgusting! That was disgusting!
No. I pięknie, nie? Złote jabłko. Aha, dobra. Już myślałem, że nie będę mógł ich ściągnąć. Się wystraszyłem. Mm. Teraz sobie zapamiętam. I lecimy na wrak statku. Teraz muszę znaleźć jeszcze kolejną skrzynkę. O panie.
Teraz muszę iść prosto. O. Dobra. Tu.
Dobra, on tu gdzieś.